Dnia 2 lipca światło dzienne ujrzała smutna wiadomość, która poruszyła miliony miłośników kina na całym świecie. Zmarł Julian McMahon, znany i ceniony aktor australijski, który zdobył serca widzów dzięki swoim występom w popularnych produkcjach, takich jak serial Czarodziejki Nip/Tuck oraz FBI Najbardziej Poszukiwani. Informacje na temat jego śmierci przekazała żona Kelly, która w poruszającym oświadczeniu ujawniła, że mężczyzna od dłuższego czasu zmagał się z nowotworem i zmarł w Clearwater na Florydzie po dzielnej walce. Kelly w swoim przesłaniu podzieliła się osobistymi odczuciami. Z otwartym sercem informuję świat, że mój ukochany mąż Julian McMahon odszedł spokojnie w tym tygodniu po walce z nowotworem. Julian kochał życie swoich bliskich, przyjaciół, pracę oraz fanów. Jego pragnieniem było wprowadzenie radości w życie innych. To wzruszające wyznanie pokazuje, jak bardzo McMahon cenił sobie bliskie relacje i pasję do aktorstwa. Śmierć aktora, który miał 56 lat, wywołała falę współczucia. Zgodnie z doniesieniami zagranicznych mediów, bezpośrednią przyczyną zgonu były przerzuty nowotworowe, które zaatakowały jego głowę, szyję oraz płuca. Biuro Medycyny Sądowej hrabstwa Pinellas uznało zgon McMahona za naturalny. Pożegnalne gesty nie ograniczyły się jedynie do rodziny. Według raportów jego szczątki zostały skremowane, a żona poprosiła o uszanowanie czasu żałoby ich rodziny. Kelly w swoim oświadczeniu dodała: prosimy o wsparcie w tym trudnym czasie, abyśmy mogli opłakiwać Juliana w prywatności. Życzymy również wszystkim, którym przyniósł radość, aby nadal znajdowali szczęście w życiu. Jesteśmy wdzięczni za wszystkie wspomnienia. Jej prośba podkreśla, jak ważne są w tych chwilach wsparcie i szacunek rodzące się w obliczu straty. Nie tylko bliscy, ale i współpracownicy oraz fani McMahona z całego świata oddali hołd jego pamięci. Na stronie internetowej serialu Nip/Tuck pojawiła się wiadomość kondolencyjna w imieniu Warner Bros. Jesteśmy w żałobie po stracie naszego przyjaciela Juliana McMahona. Myśli nasze kierujemy do jego rodziny, przyjaciół, współpracowników i fanów. Wzruszające słowa wyraził również Nicolas Cage, który miał przyjemność spędzić czas z McMahonem na planie filmowym. To niezwykle smutna wiadomość. Spędziliśmy razem 6 tygodni na planie, a Julian był jednym z najbardziej utalentowanych aktorów, z jakimi miałem okazję współpracować. Nasze wspólne sceny zawsze będą w moim sercu jako jedne z najcenniejszych momentów mojej kariery, skomentował aktor. Julian McMahon pozostanie w pamięci jako osoba, która nie tylko zdobyła szczyty w aktorstwie, ale także potrafiła wnieść radość do życia innych. Jego dorobek artystyczny oraz ciepłe relacje z bliskimi i fanami uczynią go postacią, której nie zapomnimy.